Fragment z dzienniczka świętej siostry Faustyny, numer 921, 6 lutego 1937 roku. Dziś powiedział mi Pan: córko moja, mówią mi, że masz dużo prostoty, a więc czemu mi nie mówisz o wszystkim, co cię dotyczy, nawet szczegóły najdrobniejsze? Mów o wszystkim mi, wiedz, że tym sprawisz mi radość wielką. Odpowiedziałam: przecież Ty wiesz o wszystkim, Panie. I odpowiedział mi Jezus: tak, ja wiem, ale Ty nie tłumacz się tym, że ja wiem, ale z prostotą dziecka mów mi o wszystkim, bo mam skłonione ucho i serce ku Tobie, a mowa Twoja jest mi miła.